Witamy wszystkich naszych fanów. Jesteśmy aktualnie w hostelu Deko na ulicy Marszałkowskiej, Mazowieckiej 3A.
Mazowiecka 3A.
I jesteśmy dzień przed Mistrzostwami Polski i teraz nasz szybki wideoblog z naszymi graczami z dywizji FIFA. I może przejdźmy do pierwszej osoby dzisiaj versus...
Tylko się podniósł.
<laughs> Witam, powitaj wszystkich kibiców, powiedz, skąd do nas przyjechałeś.
No, witam wszystkich kibiców. Przyjechałem z Bielska Białej, ale było daleko, bardzo. Mimo że z Bielska Białej taka podróż długa. Wydawało mi się, że podróż nie jest taka długa, ale okazało się, że było daleko.
A powiedz nam, jutro odbędą się tutaj w Krakowie Mistrzostwa Polski FIFA 12. Jak oceniasz swoje szanse?
Myślę, że powinienem poradzić sobie z presją ciążącą na mojej osobie już od dłuższego czasu, którego okres trwa już, nie wiem, od całego początku sezonu FIFA 12. Co by było jakieś 2 miesiące, BJ zdążył rozegrać już w tym okresie 433 mecze. Myślę, że on właśnie może przez to ogranie, przez to katowanie gry, wspaniale wyrobione takie spontaniczne zachowania. <laughs>
Dużo finezji powiadasz.
Tak, jakby to Konrad powiedział, że BJ gra jak najbardziej z finezją.
<clears throat> No dobra, to już się tutaj nam rozpowiedziałeś, to może teraz powiedz nam twoi faworyci, a także jakie typujesz top 3 turnieju na PC i na PS3.
Wiesz, Bartoszu, taka twoja rola jako dziennikarza, <laughs> żebyś zadawał takie pytania, które ciężko byłoby mi odpowiedzieć. Otóż na PC, dlatego nie będę chciał jakby zabierać głosu, ale myślę,
Chipsa?
że chipsa.
Lay's jest sponsorem dzisiaj naszej imprezy.
Tak, Lay's jest ważny. Ważny chips.
Kontynuuj.
No i myślę, że na PS3 wspaniały zawodnik dwukonsolowy i jeszcze PC Bolo powinien ogarnąć, ponieważ no chyba na PS3.
Na PS3, tak? A na PC?
Ta, już powiedziałem, Bartku, proszę nie zadać takich infantylnych pytań.
Rozumiem, że typujesz mnie jako mistrza Polski.
FIFA 11 typuję.
Ale <laughs> mistrzostwa FIFA 11 już dawno się odbyły. Chyba że mówisz o WCG w Korei.
<laughs> No, <laughs> Widzę proc po 2013,5.
<laughs> No dobra. Dzięki, Michał.
Piątka dawno nie było.
Piątka dawno nie było. Idę dalej.
Dzięki.
Zapytam naszego kolejnego gracza. Jest nim Daniel Krinio Krawczyk
Co mnie przesuwasz?
ze Świdwina.
Tak.
No to może powiedz nam, jak ty oceniasz swoje szanse jutro?
Zajebiście.
Bez przekleństw, proszę.
A, przepraszam. Wytnie się, będzie pi. Dobra, szanse moje. Z grupy wyjdę. Może nie wyjdę.
<laughs> Jaki kurwa ten?
W zeszłym roku zabrakło ci trochę szczęścia. Wygrałeś z Bartasem 4-2. Słyszałem...
4-1, przepraszam, 5-1 był wynik, nie dodawaj sobie, ale dobra.
No, 10-0.
No, <laughs> 10-0 było. I oczywiście później mówiło się w kuluarach, że to był wielki fart i Bartas miał dużo niewykorzystanych sytuacji, a ty wszystko strzelałeś po obijankach. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, czy wygrałeś skillem. Może przytocz nam ten mecz, pamiętasz może?
No ciężko mi teraz mówić, skoro siedzisz tutaj po drugiej stronie. No ale...
Ale jednak był fart, mówiłeś.
Znaczy... Fart był twój, że nie zagraliśmy z powrotem w finale, bo byś przegrał wtedy ten mecz, no i...
Ale ja grałem w finale, to ty nie grałeś.
No ja bym nie grał. <laughs> Czy tam grał.
No dobra, dobra. A to jak oceniasz swoje szanse jutro? No,
Jak zawsze. <laughs>
Jak zawsze.
liczysz na coś więcej niż w zeszłym roku, czy słyszałem, że też poradziłeś, znaczy dostałeś radę dobrą od jednego z zawodników Delty z naszej dywizji, żebyś może zaczął grać z muzyką, żeby się nie skupiać na kibicach, zamiast na kibicach skupić się na Fifie.
No, zaczął grać z muzyką.
Bochen?
Co?
Bochen jest twoim jedynym kibicem.
Nie, no będę grał z muzyką, tak, posłuchałem się ciebie, Bartasku. A jak nie wyjdzie, to chuj, jak ty wygrasz, to podzielimy się nagrodą na pół.
A co? No dobra, no trudno.
Zadośćuczynienie będzie.
A to jakie jeszcze typujesz top 3 turnieju?
PS3?
PS3 i PC, nie wiem, jak się orientujesz, jak to gra.
PS3 i PC powiadasz.
A Xbox.
No to pierwszy będzie Marci Peusz. Drugi będzie Krinio. Chyba. Trzeci anonim.
A na PC?
Chyba, o ile pamiętam ty.
A na PC?
O ile pamiętam, reszty nie pamiętam, nie?
A na PC?
Na PC
Znaczy ja wiem, jakie podasz top 3, to może powiedz, czy myślisz, że ktoś może zaskoczyć?
czarny koń jakiś, tak?
Nie, czy ktoś może zaskoczyć na tym turnieju?
Zaskoczyć. No zaskoczyć może na pewno Bartas, no bo jeśli wyjdzie z grupy, to na pewno będzie sukces jego. Jak mu się to uda, to później w każdym meczu będzie już miał jakieś szanse na pewno.
Jego.
Tak jak w zeszłym roku mówisz.
Tak jak w zeszłym roku, tak. Ledwo, ledwo grupa, a później wygrywa turniej.
A to nie sądzisz, że to doświadczenie i skill?
God damn.
Nie.
<laughs> No dobra, to jakie top 3 na PC?
Top 3 na PC.
Niech pomyślę.
To tam gra.
Nie no, myślę trzecie miejsce Maja 1997.
No już taśma się kończy.
Drugie miejsce. Czekaj, kto tam jeszcze jest? Nie wiem.
Manie.
Bąku. Drugie miejsce.
Tutaj nie jesteśmy w 95 roku, tylko w 2011.
A pierwsze miejsce.
Nie gramy na Pegasusie.
Pierwsze miejsce też taki jeden multiplatformowiec. Headrocks.
A, dobra. No widzę, że jesteś w temacie.
Tak, dziękuję.
Na PC. Dziękuję. I ostatni nasz zawodnik. Jeden uważany przez niektórych za jednego z czarnych koni rozgrywek.
Ej, Krzysiu, sorry, że się nie odmieniłem, zapomniałem o tobie.
I to zapytajmy może go dzisiaj, jakie oczekiwania na jutrzejszy turniej?
Oczywiście top 1. Tylko top 1. Mistrz Polski. FIFA 12.
Czyli liczysz na swojego farta, którego masz zawsze.
Oczywiście gra bez farta i sobie dalej dokończ.
A pa jaki spięty, ty zobacz.
Aha, no to może oceń jeszcze, bo tutaj tak szybko nam odpowiedziałeś, to może ocenisz nam ostatnie rozgrywki EPS, dlaczego tak słabo ci poszło, no.
Co?
Co się stało, że uplasowałeś się ledwo nad spadkiem?
No nie, za dużo
Chociaż chyba nie można było spaść, bo z tego co widziałem, wycofało się.
meczy oddawałem.
Pamiętaj, że to są dowody. No, co się stało?
No nie udało się niestety. Co tu dużo powiedzieć?
Słabsza forma dnia, tak?
No dokładnie, ale jutro będzie Mistrz Polski.
No jednak rozgrywki EPS.
Zamawiamy pizzę?
Dobra, to jeszcze może top 3 szybko. To może PS3, bo na PC nie będę cię pytał.
Na PC-cie? PS3? No oczywiście na pierwszym miejscu Piotr Jakubowski, mój mistrz. Drugie miejsce Full Metal,
Full Metal Anonim?
No dobrze, żebyś powiedział ksywy, bo Piotr Jakubowski XYZ wszyscy.
dokładnie. Drugie miejsce Headrocks. I trzecie Bolo.pl.
Hedrox wiecznie żywy. Nie Bolo.pl, tylko Bolo KSP, przepraszam bardzo.
Pozdrawiam. Przepraszam, przepraszam. Polonia Warszawa, wita.
Klub Legii.
I jeszcze powiedz nam, masz chwilę na pozdrowienia.
Pozdrawiam Bartosza, Daniela i Michała. Dziękuję.
Dziękuję.